5 marek z łódzkiego getta, ale inne niż wszystkie, ponieważ jest to, proszę Państwa, egzemplarz bez numeratora z fragmentem arkusza niezadrukowanego. Jak widzimy tutaj po lewej stronie jest to już część, która normalnie zostałaby przycięta. PMG tego typu banknoty nazywa remainder, czyli pozostałość. Proszę Państwa, te wszelkiego rodzaju półprodukty, czy niedokończone druki w przypadku łódzkiego getta są dzisiaj bardzo, ale to bardzo poszukiwane i cenione, ponieważ samo getto nie jest aż tak urozmaicone, jeśli chodzi o nominały. Jakby tutaj tych wariantów owszem trochę mamy, ale już jest to tak popularne wśród kolekcjonerów, aby zbierać łódzkie getto, że coraz częściej szukamy różnych ciekawostek, szczególnie że ta emisja nadal budzi wiele tajemnic i wiele kontrowersji. Cały czas pewne kwestie tutaj podlegają debacie wśród kolekcjonerów. Stąd też są one uważnie oglądane przez wszystkich i wszelkiego rodzaju ciekawostki są no, dość mocno poszukiwane, a tutaj taka pięciomarkówka z fragmentem arkusza. Banknot poza tym właśnie fragmentem arkusza trzyma wymiary egzemplarza ukończonego, także prawdopodobnie jest to egzemplarz, który no nie doczekał się z różnych przyczyn oznaczenia, albo był to egzemplarz, gdzie powstała jakaś wada druku. Zresztą jak widzimy, barwy tego banknotu, tego druku są nieznacznie inne. Także może to mogło być powodem, dla którego ten banknot nie otrzymał numeratora. Przełożę tutaj egzemplarz w egzemplarz ukończony. Będziemy mogli w ten sposób porównać sobie, czy jest różnica, czy jej nie ma. Według mnie różnica jak najbardziej w kolorze druku jest. Oczywiście to są tylko i wyłącznie przypuszczenia. Niemniej ta pozycja, czyli takie 5 marek bez naniesionego numeratora, jest pozycją bardzo rzadką. Tutaj jeszcze w gravingu PMG z notą PMG 55 EPQ. Banknot jest złamany centralnie, stąd taka, a nie inna nota, ale EPQ, czyli w przypadku getta już dość istotne wyróżnienie, bo akurat PMG EPQ przyznaje rzadko przy emisji łódzkiego getta. Także duża ciekawostka i spore urozmaicenie każdej kolekcji banknotów, bonów z getta Litzmannstadt.